No i jesteśmy pięknie na samym dnie. Może być tak, że nie dopłyniemy nawet. Pytanie, czy on z nami skoczył? Jeżeli tak, to jest debilem. No i dobra. Mamy tam jakąś wysepkę, na której może bym chciał się osiedlić, oswoić, chciałem powiedzieć. Dawaj kamola. No i dobra, mamy kolejną rzecz, to już jest dobrze. Wracamy na dobre tory, tak mi się wydaje, mam taką nadzieję. Zróbmy więcej dzid. Nie możemy zrobić więcej dzid, bo nie mamy drewna. Wytwórzmy jeszcze strzały, jak tak? Skoro tak dobrze nam idzie. No to co, może rzemiosło? W takim wypadku później użyjemy sobie najwyżej potki resetującej punkty. Ogólnie punkty. Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Tutaj zaczęliśmy rozgrywkę, proszę bardzo. Też całkiem ciekawie. A dlaczego tutaj nam się zamarło? To też jest dobre pytanie. Nie chciałbym tutaj spać, bo mam wrażenie, że już stąd bym nie wyszedł. Czy ja nie mogę skakać? Nie mogę skakać. Poczekajmy chwilkę. Fajnie. Już gro. Okej, udało się wskoczyć jeszcze troszeczkę wyżej. Tutaj też jestem w stanie przejść bardzo ładnie. Chyba. Okej. Idziemy dalej. Szybko biegamy, nie powiem, że nie. Mam wrażenie, że będąc przy wodzie może nas coś zaatakować. Także może też lepiej się tam nie zbliżać zanadto. Jeden kryształ tylko. Halo, gro. Pięknie, mamy już dość dużo kryształu. Teraz tak. Prędkość ruchu chcemy zwiększyć. I chciałbym odblokować, jeżeli mogę oczywiście, Awesome Spyglass, dokładnie. Jednocześnie mogę też odblokować Simple Bed, dlaczegoż by nie?
Dobra. I co teraz? Wytwarzanie. Potrzebujemy skóry. Skórę już mieliśmy, ale ją straciliśmy. No i proszę, już jesteśmy prawie przy miejscu, gdzie nam się zejszło. Tu gdzieś latały te... O Boże, kolejne takie dodo. O, nawet nas nie zaatakowało, jest dobrze. No i tak, teraz... O właśnie, o tamtych rzeczach mówiłem. Zastanawiam się, z czym one kuźwa są. To jest ładny teren pod budowę, jednocześnie jest płaski, a to nie wróży dobrze, jeżeli chodzi o spotkania w przyszłości z bossami. Z dropów raczej zbyt dużo rzeczy nie dostaniemy. Tak samo rzadkie kwiaty, proszę. Bardzo mi się to podoba. A jako że chcę tutaj gdzieś się wybudować, to tym lepiej dla nas rokuje na przyszłość. Dobra. Kurczę, naprawdę ładna jest ta mapa. Naprawdę, naprawdę mi się podoba. Nie mówię, że nie. I teraz poszukajmy naszych rzeczy. Gdzieś tutaj powinny być. Chyba. Pamiętam, że coś z podziemi wyszło. To są bodajże zwykłe dodo. Właśnie, jest ten skurczybek. Tylko najpierw w pierwszej kolejności ja bym chciał właśnie... Okej, wybaczcie. Przez chwilę musiałem zwolnić troszeczkę miejsca. I to, co chcę zrobić, to oczywiście zdobyć troszeczkę skóry przynajmniej. Uważam, że to dobry pomysł. Jestem z niego niezwykle wręcz zadowolony. No i tak, teraz chcę to jak najbardziej. Z 3 takie, albo właściwie 5, to. No i powinniśmy być ustawieni przynajmniej na razie. Może jeszcze tylko nóżki, stópki zasłońmy i dłonie. Też wydaje się to całkiem fajną rzeczą. No i może więcej Primal Spear uda nam się wytworzyć. Teraz tak, tu bym chciał to ustawić pod piąteczkę, to pod przycisk myszy. Wybaczcie, jest to przyzwyczajenie z grania na normalnych serwerach. Tu gram na singlu, także no cóż, przynajmniej z lagami nie będzie problem. Z opóźnieniami gry. Mogę narzekać tylko i wyłącznie na siebie. Dobrze, mamy 60. poziom, bardzo ładnie. To bym chciał wybudować może jakoś tak.
I tutaj. I miejmy nadzieję, że zbyt szybko nic nam się tutaj nie zrespi. Ice Parrot, Elemental Kibble. Okej, to dużo tłumaczy. Tu mamy zwykłe dodo. Dobrze. Zobaczmy, co to było tutaj za dodo, którego... O, jest. Alfa Dodo. 4,7 tysiąca. Jackbug. To też jest całkiem fajna rzecz. A co to jest? Elder. Uuu. Hesperonis. Elder Hesperonis. Alfa Dodo już mnie nabierzyło, jest dość szybkie. No proszę. Może nie będzie źle. Ja się tak będę powolutku, po powolutku, ale jednak wycofywał. O proszę, uciekasz. Teraz to uciekasz, cholero. Dobra. Jeszcze chwilkę się z nim tak pociłajmy. Pytanie, czy jak pokonam Alfa Dodo, to coś ciekawego dostanę? To jest dość ważne pytanie, na które chciałbym znać już odpowiedź. Pięknie. Alfa Dodo został pokonany. O proszę, no rzeczywiście dostajemy fajne rzeczy. Legendarny metalowa zbroja, to może być też fajne. No i dostaliśmy potent narkotyk, a także Primal Stimulant. No i to rozumiem. To jak najbardziej chcę. Weźmy to. I teraz tak, żeby z tego móc skorzystać, ja potrzebuję troszeczkę przynajmniej metalu. Pytanko. Tutaj sól możemy z tego pozyskać. Nie wiem, po cholerę mi jest sól. Chyba nie jest mi do niczego potrzebna. No dobra, spróbujmy zrobić to w ten sposób. Ice Parrot, proszę. Może być problem, jak to podniosę, więc lepiej tego nie róbmy, przynajmniej na razie. A tu mamy dużo grzybów. Alfa Dodo, kuźwa mać. Kolejny. No dobra. Chciałbym to naprawić w miarę możliwości. Napraw pewnie. Nie widzę tego Alfa Dodo. Może jeszcze jakąś ciekawą rzecz dostaniemy. Ujeżeż chuliera. Teraz są dwa Alfa Dodo. No dobra. Z tym sobie jeszcze chyba damy radę, tak mi się wydaje. Tylko jeden na drugi oddziałuje. To jest niedobre.
Chciałbym najpierw jednego pokonać, dopiero wtedy wziąć się za drugiego. W miarę możliwości oczywiście. Dobra, ziomek, bo ty zaraz mnie będziesz chciał zaciukać. Ajajaj. Nie, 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 nie atakuj mnie, kolego. Jeszcze za 4 ataki będzie dobrze. Pięknie, udało się. Kolejna dodo zostało pokonane. Wspaniale. Tutaj nic nie dostaliśmy z tego, co widzę. A no nie. No dobra, w takim wypadku... O Boże, ile ja mam punktów teraz. Wspaniale. Chciałbym jeszcze z troszeczkę przynajmniej strzał. Tylko może kuźwa, jak on będzie trochę dalej. Albo w pierwszej kolejności to w ogóle to naprawmy. No, pięknie. Chyba już wiadomo, co będzie na miniaturce po tym, co teraz zrobiłem. No dobra. Póki co idzie dobrze. Gdzie ty, kuźwa, znowu leziesz? Gościu. Nie odwracaj się tak. Znienacka, kolego. No i pięknie. To był 270 poziom. Niestety z niego również nic nie dostaliśmy, a szkoda. Mogło być piękniej. No dobra. Strasznie dziwne są te światełka, które się pojawiają, ale dobrze, niech będą. Tam coś daleko było, takie strasznie czerwone. Tameable, widzicie? W tamtą stronę. Zastanawiam się też, czym jest ten Scorched Jukebox. No ale nic, zbierzmy to, co przedtem już miałem. Pięknie. Zbierzmy też troszeczkę surowców z tego. Dobra, ty już jesteś. Piasek. Bez sensu. No dobra, niech tak będzie. Hesperonis da nam polimer w razie czego. Mało, bo mało, ale już trochę będzie. No i dobra, teraz chciałbym wytworzyć może sobie Smithy? Smithy? Nie wiem, czy to się opłaca. Tak, zwykły warsztat potrzebujemy. No i Godlaja. Okej. W przeciwieństwie do włóczni nie można nią rzucać. Primal Pike też może być całkiem fajne. No dobra. Czyli tak.
To jest to, co chcę teraz użyć. Proszę bardzo, proszę bardzo. Pięknie to będzie wyglądało. Już nie mogę się doczekać. Chciałbym też mieć może obsydian jakiś, jeżeli będzie to takie możliwe. W miarę możliwości możliwe. Polska mowa, trudna mowa. Teraz tak, o to. Pewnie. I piry, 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 py. I czy ja mogę wytworzyć forge? Forge. Refining forge. Jak najbardziej. Zróbmy z dwie sztuki. Dlaczego? Żeby nie będzie to się powolutku, bo powolutku, ale jednak przepalało. Następną rzeczą jest po pierwsze to i chcemy dać tu troszeczkę rozpal ogień. Troszeczkę mięsa. Tu mam mięso, pięknie. To niech się już robi. Teraz tak, to potrzebujemy po tej stronie. To będzie taka prowizoryczna baza, żeby tylko była, tak? Rozpal ogień i niech to się nam robi. Dobra. Następną rzecz, jaką chciałbym, jest obsydian. Ciekawe, czy gdzieś można tu zdobyć. Dlaczego obsydian? Dlatego, że dzięki temu bodajże będę mógł wytworzyć taką rzecz, która się nazywa Grave. O, nie mam tego moda. A wydawało mi się, że go zrobiłem. No dobra. To co ja mam za moda? Jakiś mod powinien dawać możliwość zdobycia przedmiotów, które... O, dzięki temu możemy odnowić nasze zdrowie. Wróć. To, co chciałem powiedzieć, to jest to, że jakaś modyfikacja daje nam możliwość odzyskania przedmiotów, które utraciliśmy. No i pytanie, co to kuźwa, jak to zrobić? Nie, też tak nie działa. Weźmy sobie wody w takim wypadku troszeczkę. Dobrze. No i teraz jeszcze posiłek. Nie, siódemeczka. Już myślałem, że to też jest jakiś kuźwa alfa dodo. I w sumie możemy zrobić Omnitoola bodajże. Tak. A Omnitool jest o tyle ciekawe, to jest to z modyfikacji S+, że po pierwsze 6, jak najbardziej. Zobaczmy, jakie mamy możliwości. Advanced Transfer to jest to, co nas obecnie interesuje. Drewno chcemy przenieść oraz metal.
I ze wszystkich source to jest źródło i chcemy rozdysponować między Refining Forge jak najbardziej 1500 sztuk, a tutaj damy resztkę metalu z naszego ekwipunku. No i zwiększymy sobie zdrówko za pomocą gotowanego mięsa. Pierwszy raz w tym let's playu. No dobra, to już się robi. Kolejna rzecz, którą chciałem wytworzyć, jest to Smithy. I teraz pojawia się pytanie, Primal Smithy. No dobra, spróbujemy też zrobić to, dlaczegoż by nie? I Smithy zwykłe też. Jak najbardziej. Ok, tutaj sztabki metalu w sumie już mamy. Jak najbardziej, wytwórzmy to. Dzięki temu będziemy mogli kolekcjonować sobie te blueprinty i z tych blueprintów w przyszłości wytworzyć potrzebne nam narzędzia. Dobra. I w sumie będzie można też metalowe już przedmioty stworzyć. To jest dobre. Jak najbardziej. A zobaczmy, od którego poziomu jest. Już możemy. Pięknie. Spike Wall. Myślę, że Spike Wall może być ciekawy, aczkolwiek też nie do końca. No bo jak przyjdzie nam boss, no to sorry. Tyle nas było. To się przeniesie, to się przeniesie, to się przeniesie. Dziękuję serdecznie. Włókno, sztabka, skóra. Ok. I teraz tak, na pewno chcę bronię wręcz, kilof i siekierę. Wytwórzmy skóra. Jest pięknie. No i może jeszcze to. Tak jak najbardziej. Wspaniale. To jest to, czego potrzebowałem bardzo mocno. Mamy to, to możemy odrzucić. To jeszcze będzie nam potrzebne. Dobrze. No i dobra. Teraz możemy zebrać chyba więcej przedmiotów. Tak, nawet dość dużej ilości metalu zdobywamy bez potrzeby szukania złoża metalu. To jest fajne, to mi się podoba. Lubię grać na takich rate'ach. Dziękuję bardzo serdecznie. Teraz mamy też dużo kryształu, co jeszcze bardziej mnie zadowala. Odłóżmy wszystko, co nie jest nam potrzebne na chwilę obecną tutaj. Tak, no niech wszystko idzie. Tak, widziałem ten metal, że został przeniesiony. No dobra. I teraz tak. To chcemy mieć ze sobą. Potem Tranq Arrow też może być ciekawy. Czyli tak, Primal Stimulant będę chciał na pewno. Potent Narcotic oraz, co jeszcze? Możemy potem Tranq Arrow w sumie wziąć. Spróbujmy może to naprawić. Drewno i włókno. Zbierzmy te rzeczy.
Kuźwa, nie to. Chociaż to jest tyle warte, że rzeczywiście moglibyśmy równie dobrze w ten sposób to zrobić. Napraw. No i pięknie, mamy już metalowe narzędzia. Udało nam się co nieco osiągnąć, także ja niniejszym dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapy w górę nie żałujcie. Do zobaczenia. Hej, cześć i czołem, pa! No i jeszcze się coś zesrało. O, Dodo. Hehe.